Oto Batmobil z 2022 roku z najnowszego filmu z Robertem Pattinsonem w reżyserii Matta Reevesa. Zabawka dosyć poważnych rozmiarów i dosyć poważnych zasięgów. Nie jest na pewno zabawką dla małych dzieci. Ładuje się go oddzielnie, ładowarkę, kabel USB-C, ładowanie trwa kilka godzin. Zasięg kontrolera do 2,5 do 25 metrów. Już kontroler taki bardziej profesjonalny, na pewno trzeba uważać na tą zabawkę. Zasięg do 25 metrów. Tutaj instrukcja obsługi kiepsko napisana, gdyż trzeba lecieć po kolei, na przykład jedno zdanie jest po polsku, a inne w tych 20 innych językach. To jest produkt firmy Mattel Hot Wheelsa, oryginalny nowy Batmobil. Wiek dla dzieci to 6+. Ile masz lat?
7.
Ile masz lat? To znaczy, że możesz korzystać już z tego Batmobila?
Tak.
Raczej nie, ale spróbujemy.
No właśnie.
<laughs> Zaraz idziemy go wypróbować.
No właśnie.
Co?
Film Batmana odniósł oczywiście wielki sukces, a sam samochód jest świetny
Jezu,
Cześć.
i na pewno ma dużą moc.
Cześć.
Poczekaj, bo nie wy coś chcecie i...
Tutaj się go włącza, ładuje. Tu się go włącza też to. Uwaga!
Ładowanie.
Ładowanie USB-C. Uwaga, włączam. I tak zasuwa. Prędkość, jaką ten Batmobil osiąga, ten taki muscle car Batmobil to 16 km na godzinę, 10 mil. Czyli 4,5 metra na sekundę, czyli dosyć szybko. Ty też chcesz coś powiedzieć? Będziesz się tym bawił?
Tak.
A ile masz lat? Dobrze, to nie możesz. Do przodu, do tyłu. Jeszcze tutaj mamy światła, które się palą. W momencie włączenia wyłączamy. Wyłączamy kontroler. Tu się kieruje.
Tym się skręca.
Włączymy jeszcze. No, pokaż, jak koła się skręcają. Włącz kontroler. No, skręcają koła. Nie, nie skręcają. Damian, ale włącz. Teraz. No, koła skręcają, jak widać. Dobra, idziemy wypróbować ten sprzęt. Stój, puść, puść. No puść, mówiłem. Puść. <laughs> Pojechał.
Sprzęt zasuwa porządnie. Sprzęt jest szybki, dobrze reaguje na pilota. <laughs> Trochę przeszkadza mu trawa i papier. No. Dobra, Damian, ale połóż go.
To ja będę mieszał.
No, uwaga, przyspieszenie do tyłu.
Nie. Nie.
Samochód już trochę się pobrudził. Puść, Damian! Ale uważaj, nie wjedź pod samochody ani na ulicę, bo jak wjedziesz na ulicę, no to będzie po naszym aucie.
A tato to przepraszam.
Przecież.
Przepraszam.
Uważaj! On nie jest nie wiadomo jak twardy. Chociaż jakość wykonania z plastika nie jest taka zła.
Wytnij to. Maciek, wytnij.
Z trawą sobie samochód na pewno nie radzi, ale na pilota działa bardzo.
Maciek.
Samochód wygląda naprawdę profesjonalnie.
Oczywiście podpiszemy to.
Steruje się nim łatwo, ale trzeba na niego uważać.
I pokaż mi kabinę.
Samochód wygląda i sprawuje się naprawdę dobrze. Trzeba nim uważać. Na pilota reaguje perfekcyjnie. Jest wykonany taki z trochę lepszej jakości plastiku, ale niestety łatwo o uszkodzenia, gdyż bardzo łatwo nim o coś przyłożyć i tak dalej.
Ale weź pokaż kabinę kierowcy.
Z piaskiem oczywiście wjeżdżać nie wolno, z trawą też sobie nie radzi. Kabina kierowcy też jest jako tako odwzorowana.
Śniegiem też. Bo tutaj to jest.
W tym miejscu widzimy napęd odrzutowy, gdyż według najnowszego filmu, film w Batmanie, Batmobil, który przypomina nam właśnie takiego muscle cara, jest
Tata.
z napędem odrzutowym. Tak wygląda odwzorowany napęd odrzutowy.
Tato. Tata. Daj mi coś powiedzieć.
Nawet jeździ po takim szutrze, to aż kamienie wyrywa. Można wręcz nim na tym zadryftować.
Tata. Tata nie ma sensu.
Radzi sobie dobrze z takimi małymi nierównościami terenu. No, ruszaj.
Ja to jak stwierdzam. To
Nie walnij w to
parkowanie.
parkowanie, tak? Będziesz ćwiczył.
Ważne jest parkowanie.
No.
To się też się ta lekcja, jak ktoś to kupi.
Zabawka kosztuje ponad 400 zł. No i pewnie jest warta swojej ceny. Ciekawe, jak wytrwa kilka takich wyjść i jazd.
I właśnie.
Hotwheels Batman. Oryginalny produkt Mattela.
To właśnie nie ma sensu.
Ładnie zasuwa. No.
To była lekcja parkowania, jak ktoś taki kupi albo ma coś podobnego, to oglądajcie ten film często, żeby się nauczyć jeszcze parkować.
Lekcja parkowania.
No i tutaj jest włącznik i wyłącznik.
Tak, włącznik i wyłącznik. Au. Nie wjeżdżaj w siebie.
A tak wygląda pilot.
Tak, pilot się paruje.
Tym się skręca,
To jest kierownica, a to jest gaz, hamulec.
a tym pas hamulec.
Tak?
No i właśnie. Tym się wraca o tak. A tym
Najnowszy samochód Hot Wheelsa. Batman z zeszłego roku.
jak się parkuje? Pokaż coś to i to.
No.
Tak się parkuje. A tak się też
Tak, nie zrób sobie krzywdy. No. Ale ty się decyduj, czy ty jeździsz, czy ty nie jeździsz.
jestem parkowanie, instant parkowanie.
Ty jeszcze nie jeździłeś? Jeździłeś. Daj Damiankowi teraz. No. A teraz starszy.
To było instant, to było
Dziecko, czekaj. Przyjedziemy tutaj bliżej nas, tak? Nie, nie działa.
Cześć widzowie, to był instant lekcja, instant jeżdżenia, instant.
O. No.
Jeśli,
Damianek.
Nie działa. Jak wygląda? Nie działa. Włączyłeś. Wyłączony.
Au.
To jest pan
Nie po nodze. No do tyłu.
To tu,
Nie rozbij Kamila.
a, piąty.
Puść. Uważaj.
A, piąty.
Tak, w rękach tak dużego dziecka ta zabawka może być niebezpieczna. Wjechałeś w krzaki. No daj do tyłu. Do tyłu. Dobra. Uwaga. Pojazd ma również. No przestań! Pojazd ma amortyzatory.
Tak.
Jak widać. Na przód i na tył. Przestań na chwilę. No puść. Dobra, już. Pojazd ma tutaj amortyzatory.
Uratowany.
Tutaj się włącza i wyłącza. Dobra, jeszcze raz. Przydałyby się dwa piloty. No, gdzie do tyłu? Do przodu jeździ.
Nie, to.
Zakres pracy pilota to 2,4 GHz.
Te nowe koła.
Więc takie dosyć standardowe.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Potwór nie potwór.
Ten potwór robi wrażenie.
Nie. Potwór nie potwór.
Uważaj, nie przyłoż w niego tą piaskownicę było.
Mr. Krycha.
Mister Krycha robi wrażenie.
Oglądaj Mr. Krycha. Nie, ale jest.
No i Batman uderzył w byłą piaskownicę, która służy za kwietnik.
Zły Batman się pojawił. Zły Batman! To jest zły Batman! To nie jest Batman! To Robin prowadzi. Gwiazdka Jawitu.
Ten sprzęt tani nie jest, ale zabawa przednia.
Łapa Jawitu.
Jednak te wszystkie tanie samochody RC nie dają takiej frajdy jak ten naprawdę duży potwór, z którym można wyjść sobie na dwór. No trzeba mieć naprawdę duży dom, żeby móc sobie pozwolić na puszczanie jego w domu.
No, trzeba mieć dobry ja
Podoba Ci się samochód?
tak.
Fajny?
Tak.
Lubisz Batmana?
Tak.
Widziałeś Batmana? Nie, nie widziałeś, bo jesteś za mały.
Jeszcze nie kończmy, to żebyś miał pierwsze supy na kanale.
Mam ponad 1000 subów na kanale.
Kurwa.
Tylko jeździ. No, Damian, Kamil. Mówiłem, nie ma tłuczeniem. No gdzie? Chcesz brata dorwać? Nie, nie wjeżdżasz w Damiana. Nie wjeżdżasz w Damiana.
No co jest tak
Nie można uderzać w tą piaskownicę,
Dlaczego?
bo się rozbije samochód.
Tam była piaskownica.
Tutaj też.
I to nie było piaskownicy.
No,
Co ty mówisz? Ona była tam.
no utknął. Jak widać trawa. Delikatny szuter, może tak. Piasek na pewno nie. Ale delikatna trawa już jest dużą przeszkodą dla naszego bolidu.
Tata. Tata. Jak chcemy coś do sensu? Jutro zrobić ten piesałem. Jutro zrobi to sensu dzisiaj robienia tej kcałki. Bo jak chcesz jakiś film o kcałce. Tata. Tata. Tato.
On jeszcze nie wie.
Tata. Chcesz jakiś film o kcałce? Tata. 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 Chcesz jakiś film o kcałce?
Mhm.
Pogadajmy.
Pogadajmy.
Widzowie, czy lubicie kni?
O czym?
Widzowie Maćka?
Czy lubicie gry? Czy lubicie gry? Czy chcecie, żeby ja grywał mój tata Robloxa, Minecrafta, nie? Robloxa, Fortnite'a. Nie! Fortnite'a nie! Robloxa, Minecrafta, Brawl Stars.
Nie, nie chcą. O, wygląda na to, że po 20 minutach zabawy rozładował się albo samochód. Nie mamy tutaj żadnego wskaźnika poziomu baterii, albo pilot. Ewentualnie się rozparowały. Może się i rozparowały, bo jednak chyba jeżdżą. No dobra, ciekawe na ile baterie wytrzymują w tym sprzęcie. Już myślałem, że mógł się rozładować. Trzeba... No właśnie. Coś jednak już jest nie tak. Trzeba będzie sprawdzić. Idziemy sprawdzić, czy siadły baterie w pilocie, czy trzeba go podładować. No, jednak trup, padło coś. Dobra, idziemy ładować. Więc podłączamy nasze auto do tego. Dostaliśmy kabel.
A jest to koniec.
I jak się ładuje, to ta lampka niebieska miga. Kiedy jest już naładowany, to znaczy, że lampka przestaje migać. Niestety dokładniejszego wskaźnika poziomu baterii nie ma. Litowo-jonowy akumulator oczywiście wbudowany jest wewnątrz. Sprawdzimy, czy samochód działa pod ładowarką. Pyk. Jest wyłączony, włączony raczej. Jeszcze przestawiamy. Raczej pod ładowarką telefon nie działa. Zaraz sprawdzimy jeszcze baterię w pilocie. Chwilę się podładował. Zobaczymy, czy działa. Wyczuwać tutaj ciepło. Nie. Tak. Zaraz. Tak włączony. Widać, że się światła palą, to znaczy, że jest włączony. Nie no, od razu widać, że pół godziny rozładowało akumulator. Szczerze mówiąc, Pół godziny jazdy rozładowało. No miało prawo rozładować nasz Batmobil. Bateria to jest 7 i... Niech ja spojrzę. 7,4 V, litowo-jonowa bateria. Jaka pojemność? Use only. DC 5 V, 1,1 A, power 5,5 V. 1,1 A, czyli bateria niezbyt wielka. Szczerze mówiąc, więc ma prawo szybko siąść. Chociaż nie, to całkiem spora bateria. No ale pół godziny, no wiadomo, ten sprzęt do mało bateryjnych nie należy. Jeszcze tutaj widzę, że ten przewód nie do końca chce się ładować. Trzeba dobrze pilnować, żeby był wciśnięty, nie? Tutaj jest na 0, tak? Nie. O, teraz wiemy, że jest na 0. Pilot się nie rozładował, pilot działa. Trzeba odłączyć pod ładowarką, no wiadomo, to nie jest samochód na przewód, żeby był zasilany. Ogólnie jakość sprzętu jest bardzo dobra. Nie ma co narzekać. Po pierwszym swoim wypadzie na dwór dzisiejszym sprzęt trochę się już porysował niestety, ale takie jego mankamenty niestety. No, dobrze, że jest czarny i nie widać, ale proszę, tutaj mamy porządną ryskę. No, bawią się nim kilkuletnie dzieci. No i jak dzisiaj było widać w dużej mierze ja, <laughs> czyli dorośli. No trochę widać, samochód się już tak porysował, tak nieładny. No taki Batman powinien być może z jednej strony, bolid Batmana poobijany. Raczej nie ma co liczyć, że prawdziwy Batman, jak to brzmi prawdziwy Batman, ma samochód, który nie jest pogięty, porysowany, ani nic, nie. Ale zabawki już za tyle pieniędzy to trochę jednak szkoda. Taki fajny muscle car z palącymi się światełkami z przodu, z tyłu. Ładuje się kilka godzin. <laughs> Niestety wyłączymy. Niech się ładuje, później się nim jeszcze pobawimy. Ja już dziękuję. I zapraszam do subskrypcji oraz lajkowania moich filmów. Batman Forever. Matt Reeves. Dziękuję i do usłyszenia albo zobaczenia.